Zanim rozpocznę, chciałbym zachęcić do polubienia mojego fanpage'a na Facebooku. W najbliższym czasie chciałbym go znacznie rozwinąć i zwiększyć aktywność, zatem serdecznie zapraszam do zostawienia lajka. Z pewnością nie pożałujecie swojej decyzji. Fanpage na Facebooku, a raczej ilość jego polubień, jest naprawdę mocną wizytówką, dlatego bardzo zależy mi na jego rozwinięciu. Link umieszczam w opisie. Dziękuję z góry za każde polubienie, a teraz przechodzimy do filmu. Numer sześć. Roberto Soldic kontra Paul Daley. W zeszłym roku sporo mówiło się o próbach zestawienia tego pojedynku. Martin Lewandowski w jednym z wywiadów dla M M A Fighting zdradził, że miał w planach zakontraktowanie czołowego zawodnika organizacji Bellator. Fani snuli domysły, że może być to właśnie Anglik. Dodatkowo jakiś czas później sam Daley wstawił na swoje media społecznościowe grafikę, na której jest rywalem Chorwata oraz obaj otwarcie mówili, że chcieliby się ze sobą zmierzyć. Właściciel K S W zdradził jakiś czas później, że faktycznie rozmawiali z Brytyjczykiem, jednak mieli problemy z dogadaniem terminu, ale niewykluczone, że do tego starcia kiedyś dojdzie. Niezwykle doświadczony Semtex słynie ze świetnych umiejętności stójkowych. Walczył dla takich organizacji jak Strikeforce czy U F C, z którego został wyrzucony, ponieważ zadał swojemu rywalowi cios po gongu kończącym pojedynek. Numer pięć. Phil De Fries kontra Daniel Omielańczuk. Po zwolnieniu Daniela z U F C wielu fanów chciało, aby związał się z K S W. Z pewnych jednak względów polska organizacja nie była nim zainteresowana i zawodnik związał się z A C A. Na gali K S W pięćdziesiąt w Londynie Damian Grabowski wypadł z walki z Philem De Friesem i kibice ponownie mieli nadzieję, że organizacja zakontraktuje Daniela, jednak właściciele mieli inne plany. Fani twierdzą, że Omielańczuk jest jednym z nielicznych Polaków, którzy byliby w stanie pokonać Anglika i wciąż chcieliby go zobaczyć w największej polskiej organizacji. Są jednak na to nikłe szanse. Numer cztery. Łukasz Jurkowski kontra Szymon Kołecki. Zestawienie jest pomysłem kibiców, którzy po wygranej mistrza olimpijskiego w podnoszeniu ciężarów z Janikowskim zaproponowali takie zestawienie. Pomysł został podchwycony przez media, ale także przez trenera Oknińskiego, który jak wiadomo nie ma najlepszych relacji zarówno z Jurkowskim, jak i całym klubem W C A, w którym zawodnik trenuje. Szymon i Łukasz twierdzą, że lubią się i woleliby nie walczyć ze sobą, jednak to starcie jest najprawdopodobniej kwestią czasu, co można wywnioskować z wywiadów. Numer trzy. Mamed Chalidow kontra Tomasz Drwal. O pojedynku Chalidowa z Drwalem mówiło się naprawdę wiele lat. Kibice często zastanawiali się, który z nich jest tak naprawdę liderem, jeśli chodzi o kategorię średnią w Polsce. Niektórzy twierdzili, że Tomek w końcu zrobiłby porządek w tej wadze. Starcie było jednak bardzo trudne do zestawienia, ponieważ Tomasz przez pewien okres nie miał zbyt dobrych relacji z właścicielami K S W i podpisanie kontraktu wydawało się wręcz niemożliwe. Jak się okazuje, nie ma rzeczy niemożliwych. Tomasz Drwal w dwa tysiące czternastym związał się z federacją i został zestawiony właśnie z Mamedem na K S W dwadzieścia dziewięć.
Pojedynek przez wielu był anonsowany jako największa walka w historii polskiego M M A. Niestety na nieco ponad miesiąc przed galą Tomek doznał kontuzji kręgosłupa i musiał poddać się operacji, która go wykluczyła z występu na gali. Panowie już nigdy potem nie zostali zestawieni, jednak Drwal ogłosił niedawno powrót do startów i wielu kibiców wciąż chciałoby zobaczyć ten pojedynek. Warto dodać, że pierwszy raz walka między tymi zawodnikami planowana była w dwa tysiące siódmym roku na gali Full Contact Prestige trzy, gdy nie byli jeszcze tak bardzo znani. Nie doszło wtedy do niej, ponieważ Tomek doznał kontuzji barku. Numer dwa. Phil De Fries kontra Marcin Różalski. Zawodnik z Płocka w dwa tysiące siedemnastym roku po zdobyciu pasa K S W nie dogadał się z właścicielami, zwakował tytuł i rozstał się z organizacją w niezbyt przyjaznych relacjach. Na początku dwa tysiące dziewiętnastego roku ze względu na brak startów przez długi okres czasu postanowił skończyć ze sportem. Aktualnie mistrzem K S W jest Phil De Fries, który nie daje szans swoim rywalom. Wiele osób łudzi się, że Różal wróci z emerytury i trafi z powrotem do K S W, gdzie jako tak naprawdę mistrz, który nie stracił pasa w walce, zmierzy się z aktualnym posiadaczem tytułu. Jak twierdzi menadżer zawodnika, powrót Marcina jest pewien na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, jednak szanse na starty w największej polskiej organizacji są raczej niewielkie. Numer jeden. Mateusz Gamrot kontra Salahdine Parnasse. Pojedynek, który w ostatnich tygodniach jest zdecydowanie najbardziej pożądany. Walka dwóch niepokonanych zawodników z talentem na skalę światową z pewnością byłaby ciekawa, zwłaszcza dla prawdziwych fanów tego sportu. Właściciele federacji starali się doprowadzić do tego starcia, jednak według tego, co mówi Polak, prawdopodobnie ostatecznie do walki nie dojdzie, ponieważ strony nie mogą dogadać limitu wagowego. Kibice wciąż jednak mają nadzieję, że pojedynek zostanie zestawiony, aczkolwiek na podstawie tego, co słyszymy w mediach, są na to nikłe szanse. Napiszcie w komentarzu, którą z tych walk zobaczylibyście najchętniej. Jeżeli filmik Ci się spodobał, daj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi produkcjami.